Już za chwilę kolejna osoba stanie się posiadaczem nagrody. Kupon poprawny. Pan Tomasz Zając z miejscowości Lubaczów. Lokata o numerze S T osiemnaście zero siedem sto trzydzieści pięć. Gratulujemy. Ósma kamera za chwilę znajdzie nowego właściciela. Zwycięzcą jest pan Tadeusz Mełech z Lubaczowa. Lokata o numerze S T dziewiętnaście zero zero trzysta pięćdziesiąt. Gratulujemy. Losujemy. Proszę o sprawdzenie. Kamera numer dziewięć wędruje do pani Agnieszki Nieckarz z Oleszyc. Lokata, która przyniosła szczęście o numerze S T dziewiętnaście zero trzy sześć osiem sześć. Gratulujemy. I ostatnia kamera do rozlosowania.
Proszę Państwa, kamera wędruje do rąk pana Bronisława Władyka z Nowego Dzikowa. Szczęśliwa lokata o numerze S T osiemnaście zero pięć osiemset dwadzieścia pięć. Gratulujemy! Rozlosowaliśmy kolejny punkt programu, czyli sportowe kamery Manta. Przed przystąpieniem do dalszego losowania losy zostaną przetasowane. Proszę Państwa, pula nagród się zmniejsza, ale te nagrody z minuty na minutę stają się coraz cenniejsze. Dlatego proponuję trzymać mocno zaciśnięte kciuki. Być może do Państwa również uśmiechnie się los. Już za moment. Dobrze, dziękujemy i przystępujemy do losowania. Rozlosowane zostanie w tym momencie pięć deskorolek elektrycznych. Pierwszy kupon. Już niedługo swoje pierwsze kroki na deskorolce elektrycznej rozpocznie pani Ewa Wójtowicz z miejscowości Cewków. Szczęśliwy numer lokaty to S T dziewiętnaście zero jeden czterysta czterdzieści sześć. Gratulujemy! Deskorolka numer dwa. Niestety wylosowany kupon jest nieważny, dlatego musimy wylosować kolejny.
Proszę Państwa, nie, kupon był nieważny ze względu, iż nie zostały dopełnione warunki utrzymania lokaty. Lokata została zerwana przed terminem obowiązywania regulaminowego. Kolejny kupon do weryfikacji. Proszę Państwa, kolejna deskorolka wędruje do pani Grażyny Karaś z Lubaczowa. Lokata, która przyniosła szczęście o numerze S T dziewiętnaście zero trzy sto dwadzieścia pięć. Brawa. Kolejna deskorolka już za chwilę powędruje do czyichś rąk. I trzecia deskorolka, której właścicielką właśnie została pani Bożena Sołtys z Cepkowa. Lokata o numerze S T dziewiętnaście zero jeden trzysta siedemdziesiąt trzy. Gratulujemy. Proszę Państwa, już niedługo będziemy mieć grono kobiet jeżdżących na deskorolkach sportowych, <laughs> elektrycznych. Szczęście sprzyja kobietom, ale być może za chwilę wylosujemy jakiegoś pana. Proszę Państwa, kolejna deskorolka powędruje do pani Lucyny Saramaga z miejscowości Bichale, która wypełniła kupon z numerem lokaty S T osiemnaście zero siedem zero dwadzieścia jeden. Gratulujemy. Panowie zapewne liczą na to, na coś na czterech kółkach, zdecydowanie. Losujemy dalej.
I cóż mam powiedzieć, proszę Państwa, kolejna kobieta, pani Danuta Otulak z miejscowości Cewków. Numer lokaty S T dziewiętnaście zero cztery dziewięćset sześćdziesiąt. Wszystkim paniom gratulujemy. Brawa. Proszę Państwa, przechodzimy do losowania rowerów. Rowerów będzie pięć, zatem zaczynamy. Pierwszy rower trafia do pana Jana Mazurek z Lubaczowa, który wypełnił kupon z numerem lokaty S T osiemnaście zero sześć siedemset siedemdziesiąt dwa. Gratulacje. Czyli panie na deskorolkach, panowie na rowerach. Póki co. Z kolejnej nagrody będzie się cieszył pan Józef Michalik z miejscowości Oleszyce. Lokata o numerze S T osiemnaście zero sześć siedemset dwa. Brawa! Losujemy trzeci rower.
No i tak jak powiedziałam, panowie chyba faktycznie będą dominować na rowerach. Pan Henryk Kolasa, zwycięzca z Nowego Brusna, lokata o numerze S T dziewiętnaście zero dwa sześć siedem dziewięć. Wielkie gratulacje. I ostatni rower do rozlosowania. Przepraszam, mój błąd, rower przedostatni. To wszystko przez te emocje. Proszę Państwa, już za chwilę poznamy kolejnego posiadacza roweru. Na rowerze po naszym pięknym powiecie przemierzał będzie trasy pan Wiesław Derba z Korczowej. Lokata o numerze S T dziewiętnaście zero cztery osiemset siedemdziesiąt. Gratulujemy. Teraz wylosujemy ostatni rower. I zaraz się przekonamy, czy wśród panów na rowerach znajdzie się choć jedna kobieta. Niestety kupon, który został wylosowany, jest nieważny, ponieważ lokata została zerwana przez te, przed ter- regulaminowym terminem, dlatego losujemy raz jeszcze.
No dobrze, to być może już za moment poznamy właściciela ostatniego w naszej puli nagród roweru. Jak Państwo obstawiają, to będzie mężczyzna czy kobieta? Kobieta. To trzymajmy kciuki. Proszę Państwa, szczęśliwa lokata o numerze S T dziewiętnaście zero dwa dwieście pięćdziesiąt dziewięć została założona przez pana Henryka Krawczyka z Tomaszowa Lubelskiego. Gratulujemy! Zatem na rowerach będą jeździć panowie. Panie będą jeździć na deskorolkach, a my w tym czasie przemieszamy nasze kupony i przejdziemy do dalszej części losowania. Proszę Państwa, to nie jest wcale łatwe mieszanie tych kuponów, bo jest ich mnóstwo. Dlatego jest to bardzo, bardzo ciężka i mozolna praca, ale chcemy, żeby wszyscy z Państwa mieli równe szanse. Emocje udzielają się nawet naszym mieszającym. Dobrze, dziękujemy. Proszę Państwa, przystępujemy do losowania dwóch telewizorów Samsung. Trzymajmy mocno kciuki. Pierwszy kupon wędruje do weryfikacji.
Ulubione filmy, seriale, mecze reprezentacji na nowym telewizorze będzie oglądał pan Krzysztof Rogowski z miejscowości Mokrzyca. Numer lokaty, który wygrywa, to S T dziewiętnaście zero jeden osiemset dziewięćdziesiąt sześć. Gratulujemy. Jeszcze jeden telewizor do rozlosowania. Zaraz dowiemy się, kto otrzyma kolejną nagrodę. Telewizor Samsung sześćdziesiąt pięć cali od dziś jest własnością pana Józefa Bryk z miejscowości Oleszyce. Numer lokaty, który przyniósł szczęście, to dziewiętnaście zero zero trzysta pięćdziesiąt dwa. Wielkie brawa! Telewizory rozlosowane. Kolejną nagrodą w naszej lokacie jest motocykl marki Romet. Trzymajmy kciuki. Już za chwilę być może ktoś z naszej widowni stanie się posiadaczem motocykla. Mamy to. Zweryfikujmy. No niestety, kupon jest nieważny. Regulaminowo lokata powinna być utrzymana, natomiast została zerwana przed terminem, dlatego losujemy raz jeszcze. Trzymajmy mocno kciuki. Być może już za moment poznamy właściciela.
Kupon poprawnie wypełniony. Proszę Państwa, już niedługo na motocyklu poruszał będzie się pan Tomasz Czech z, miejsco- z miejscowości Trzciana. Lokata o numerze S T osiemnaście zero siedem sto czterdzieści cztery. Gratulujemy. Proszę Państwa, w tym momencie zakończyliśmy pierwszą część losowania. Przed nami największe emocje, czyli losowanie dwóch samochodów. Emocje udzielają się wszystkim, na pewno Państwu również. Dlatego, żeby dodać nam troszeczkę otuchy, zapraszam raz jeszcze pana prezesa o kilka słów do Państwa.
No i myślę, że chłopaki mieszają. Czy nie? No to cóż, panowie i panie, albo panie i panowie, przepraszam, że w takiej kolejności. Yy, tak jak już powiedziałem, najlepsze samochody, jeżeli chodzi o ich jakość i skuteczność. Yy, wiem coś na ten temat, bo w momencie, kiedy Stary Dzików połączył się z Lubaczowem, było to na przełomie roku czternastego i piętnastego, to od tego momentu właśnie taką Toyotką, może nie taką, jaką dzisiaj losujemy, ale generalnie Toyotką jeżdżę i co do jej niezawodności jestem pewien. No więc yy, życząc Państwu, fajnie by było, żeby ktoś tutaj z tej sali trafił właśnie na te dwie, które za chwilę będą wylosowane. Życzę Państwu, żeby to się stało. No i po raz kolejny zachęcam o udział w naszej autolokacie, o przychodzenie do naszego banku, no i szczęście również w przyszłości. A tymczasem może skupmy się na tym, co się będzie działo za chwilę, bo myślę, że no, emocje są chyba maksymalne. Wszystkiego dobrego życzę wszystkim tu obecnym. I nie tylko może, chociaż no niestety dwie osoby będą tymi szczęśliwymi. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, przed losowaniem samochodów przemieszamy kupony oraz kupony, które zostały wcześniej wylosowane, zostaną również umieszczone w pojemniku, gdyż te osoby również wezmą udział w losowaniu samochodów.
Proszę Państwa, na pewno wszyscy czekamy w wielkich emocjach na finał, na te decydujące losy. Powiem Państwu tak. Niektórzy mówią, że marzenia się spełniają. Ja powiem Państwu, że marzenia trzeba spełniać. Dlatego wszystkim tym, którzy wzięli udział w poprzedniej edycji loterii Autolokaty, serdecznie gratuluję i trzymam za Was wszystkich kciuki. Za chwilę poznamy szczęśliwców. Proszę Państwa, już za chwilę poznamy.